Siemano, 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 FatCap barradsquad. Dziękuję WRski za nominację. Wchodzimy na siepomaga.pl/hot16challenge2. Aj, zostawiamy swoją cegiełkę, zaróbmy więcej niż te pierdolone świnie dały na propagandę. Haha, na bicie smyk. Bra! Aha, aha. Ta. Lecimy. Nominował mnie Radek, dziękuwa ci kamrat. Pod impulsem jak C4 zmiatam korony w bardach. Nalej, bo wpada barat. Nie Reunited kurwo, kiedy szukasz aferek. Mamy bekę tu równo, się pomaga, wchodzi zioma. Liczy się każda złotówka, co by Jarek nie zajumał. Nie żebrał Tadek rura, korony pandemia. Niech ich kosi i w Hades, będę tańczył na ich grobach. Krakowiaka przy gorzale. Zrób coś na lockdownie, a nie pieprzona hipnoza. Za niedługo kurwa ziomal każą klaskać na uszach. Liryczna partyzantka w wojnie tej propagandy. Świadomie się bronią przed na stołkach okupantem. Wkurwienie zbijam blantem, bo na froncie walczę. Kiedy pierdolnie jest transport, to dostarczy ci pastę, kto dostarczy ci maskę i płynik do łapek. Na pewno nie Andrzej, bo Simon mu nie każe. Ej. <laughs> Moje nominacje: Hinol, polska wersja, Juen Szczęściarz, Spy Style i Problem. Aj, z zagranicznych Gazu. Willkommen in dieses Spiel, Mann. Pozdro! Murem za bonusem, mordeczki.